Yeah, this is DJ Professor K, baby, the master of mayhem, know what I'm saying? Bring you another Tokyo Underground pirate radio broadcast from Jet Set Radio.
Witamy w naszym nowym programie RetroSpot. W założeniach ma on przybliżyć co młodszym graczom oraz przypomnieć tym starszym gry, które lata swej świetności mają już dawno za sobą, jednak wciąż są tytułami unikatowymi i szalenie grywalnymi. Na pierwszy ogień wybraliśmy tytuł z niedalekiej przeszłości, a mianowicie jeszcze z pierwszego Xboxa. A mowa tu o Jet Set Radio Future. Jest to kontynuacja świetnej gry z konsoli Dreamcast. Właściwie zaraz po uśmierceniu swojej konsoli, Sega zdecydowała się wydać sequela ekskluzywnie na sprzęt wujka Billa. Za produkcję ponownie odpowiedzialne było studio smilebit, które z pierwszej części uczyniło grę wręcz idealną, swobodnie łącząc elementy gry zręcznościowej z charakterystycznym klimatem popkultury skate'owej. Jet Set Radio jest wypełnieniem luki w grach skate'owskich, bowiem mieliśmy już jazdę na deskorolkach, BMX-ach, snowboardzie czy hulajnodze, ale tym razem dostaliśmy okazję poszurać na rolkach. Do dyspozycji mamy 12 postaci oraz drugie tyle bonusowych. Naszym zadaniem jest malowanie graffiti w Tokio, a przy okazji walka z konkurencją. Niejednokrotnie zadanie to utrudnią nam funkcjonariusze służb bezpieczeństwa, którzy bezczelnie będą nas próbowali spałować. W tej sytuacji nie pozostaje nam nic innego, jak tylko wymalować im sprayem na facjatach symboliczne spieprzaj dziadu. Omawiana tu gra została dostosowana dla mniej wprawionych graczy, przez co poziom trudności, jak i po części sama mechanika gry zostały zmienione. O ile w pierwszej odsłonie malowaliśmy wychylając odpowiednio gałkę, tutaj wystarczyło jedynie podjechać do zaznaczonego miejsca i pociągnąć prawy spust. Należy także pamiętać o zbieraniu puszek sprayu niezbędnych do tworzenia naszych arcydzieł. Oczywiście w grze możemy wykonywać przeróżne triki, choć nie są one najważniejszym aspektem. Często jednak umiejętność sprawnego jeżdżenia po rampie czy ścianie przyda się w niektórych misjach, jak na przykład w wyścigach. Wtedy o wygranej może zadecydować refleks oraz umiejętne wykorzystanie otoczenia. JSRF jest zręcznościówką w każdym tego słowa znaczeniu. Niejednokrotnie spostrzeżemy, iż japońska stolica przystosowana jest dla takich jak my. W metropolii znajdziemy duże galerie handlowe, skateparki czy przystanki autobusowe. W każdym z tych miejsc będziemy się doskonale bawić, odnajdując przeróżne smaczki oraz stawiając kolejne graffiti. Miasto jednak to także tor przeszkód, które trzeba będzie pokonać. Często zdarza nam się przywalić w jakiś samochód czy słup. Miłośnicy rozwałki rodem z GTA nie będą za to uszczęśliwieni, bowiem przechodnie błyskawicznie schodzą nam z drogi, przez co nie można ich psia kość przejechać.
Tokyo is being oppressed by the Rokkaku Group, a mega enterprise headed by Rokkaku.
A teraz coś dla tych zwracających uwagę głównie na wizualne doznania estetyczne. Jak pewnie zdążyliście już zauważyć, Jet Set Radio wykorzystuje technologię cel shading, czyli oprawę wzorowaną na popularnych komiksach. Gra wygląda dzięki temu bardzo ciekawie i nadaje jej w pewien sposób lightowego klimatu. Animacja stoi na przyzwoitym poziomie, a ruchy postaci są realistyczne, szczegółowe i płynne. Przez cały czas rozgrywki towarzyszy nam nastrojowa muzyka, głównie hip-hop, techno i house. Kawałków tych słucha się naprawdę bardzo przyjemnie, nawet osoby nieprzekonane do tego typu muzyki przyznają, że świetnie oddaje ona klimat panujący w grze, czego jestem żywym przykładem. Jet Set Radio Future, lub jak to woli JSRF, jest doskonałą pozycją dla tych, którym znudziły się już gry pokroju Tony Hawk, a które szukają podobnych wrażeń. Wiele zróżnicowanych, ciekawych, a niekiedy także zwariowanych zadań czeka na nas w Tokio. Warto zaznaczyć, że gra jest kompatybilna również z konsolą Xbox 360, dzięki czemu każdy nieposiadający starszego Xa będzie mógł bez przeszkód spróbować swych sił w malowaniu graffiti. Tymczasem my żegnamy się z wami, wracając do rolek i zapachu sprayu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Teoretycznie powinienem już kończyć, jednak jest pewna sprawa, która nie daje mi spokoju. Gdy pojawił się pomysł na ten program, nasz naczelny, Zax, którego serdecznie pozdrawiam, postawił warunek. Tylko gry z Xboxa. Jednak ja i Ed uwielbiamy stare gry i nie wyobrażamy sobie tego typu programu bez omówienia minimum produkcji z całej poprzedniej generacji, a chętnie sięgnęlibyśmy jeszcze dalej. Teraz wybór składamy w wasze łapska. Pytanie brzmi, czy chcecie, aby RetroSpot traktował tylko o grach z pierwszego Xboxa, czy może też z innych konsol i innych generacji? SMS-y z odpowiedziami ślijcie na numer 0700, opłata według cennika operatora. Dzisiaj nasz los leży w waszych rękach.